Halo, halo, dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i w kolejnym odcinku z serii LEGO Indiana Jones 2 The Adventure Continues. Słuchajcie, dzisiaj lecimy z drugim już poziomem w trzeciej skrzyni, czyli Kingdom of the Crystal Skull Part 3. Czy jak ja w to przywalę z rozpędu, to ja tam wjadę? Oj tak. Także zaczynamy kolejny poziom. Oj tak, oni na tej gałęzi, to jest taki... Piękna scena to była. Takiej nie było, ale też była genialna. Tutaj w tej grze. Już, Jezu, jakie te cutscenki są krótkie. No i to jest właśnie to, co mówiłem, że tutaj jest piękny poziom, tylko przyciszę sobie trochę głos, bo za głośno też być nie może. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie takiego problemu z zebraniem prawdziwego poszukiwacza przygód, jak tam przy tej pile, bo jeśli tak, to ja to najprawdopodobniej zrobię poza odcinkiem, bo nie będę wam przecież nagrywał, jak biegam przez pół godziny po mapie i rozwalam wszystko, co się da, ale już teraz widzę, że będzie z tym ogromny problem, bo już 7000 zebrałem, a mam dopiero jednego klocka. No będzie z tym dość duży problem niestety znowu. Jak widzę, twórcy gry lubią się bawić w rozmieszczanie niedostatecznej ilości pieniędzy na mapie, no chyba że natrafię na kilka fioletowych monet, no to wtedy by było kozacko. No ale co, ja się tutaj zajmę na odcinku po prostu przyjemną rozgrywką, rozwalaniem tych samochodów, a poza odcinkiem zbiorę tego prawdziwego poszukiwacza przygód, bo nie ma sensu, żeby film trwał pół godziny przecież. Chociaż będę próbował, no bo patrzcie, na przykład tutaj mogę się przepłynąć i zebrać trochę tych monet. Popływać tą amfibią, bo my w ogóle możemy amfibią popływać, jakie to jest piękne. Swoją drogą powiem wam taką... Czemu nie mogę tego zebrać, co jest grane? No. Mogę wsiąść do tego, czy nie mogę? Mogę. Powiem wam taką ciekawą anegdotkę, że jak dawno, dawno temu grałem w tę grę z moim dobrym ziomkiem, to nie wiedzieliśmy, że to się amfibią zwie. I chciałbym pamiętać, jak ja na to wtedy mówiłem, jak myśmy na to mówili wtedy. Tak śmiesznie to nazywaliśmy.
No kurczę, ja wiem, nazywaliśmy to łodziobrumem. Piękne. Na co nie wpadnie normalnie dziesięcioletnie dziecko? Łodziobrum. Genialne. Nie, naprawdę, słuchajcie, to nie ma sensu, <laughs> żeby się tutaj tymi pieniędzmi zajmował. Zobaczcie, mam 34 tysiące i tak mało uzbieranego tego. No, w sumie teraz już nie jest najgorzej. Tylko że zaraz się O! Okej. Już jest trochę lepiej, bo trafiłem w takie miejsce, że już jest trochę lepiej. Ale to jest w ogóle bardzo ważny element, żeby umieścić w grze takie właśnie rzeczy, że to jest równie ważny element dla gracza, żeby zebrać jakąś tam właśnie tę określoną ilość pieniędzy, czy punktów, czy cokolwiek by tam nie było. No właśnie mi wypadła amfibia. Bo nie skupiamy się w tym momencie tylko i wyłącznie na głównym toku gry, ale też na tych pobocznych kwestiach właśnie. Co dodaje więcej fanu, bo może i trzeba się z tym namęczyć, ale jest ogromna satysfakcja, jak już się uda. A tutaj na szczęście nie ma takiej tragedii, jak była tam przy tej pile, bo Boże, będę to wspominał całe życie normalnie, ile ja się tam namęczyłem. O, dawaj go, no trafiliśmy na to auto w końcu. Nie wiem, ile tutaj jest fali. Fali, fal, fal. Ile jest fal? Bo wiecie, no mogą być nawet 4. Na razie wydaje mi się, że będą 3, no tak standardowo jednak. Jakbym chciał zebrać te pieniądze, to musiałbym tutaj tak elegancko wyskoczyć, a nie wiem, czy to jest wykonalne. Weźcie mi go stąd raz, cyk. Patrzcie. Ja to zrobię. I zawracamy i siup. I jedziemy na wyskocznie. Tam, taran, tam, tam, tam. Nie wiem, czy nie lepiej z tym boostem. Popłyniemy z boostem. Dobra. Suwać mi się, a nie. Jedź. Siup. O, piękne. Tak się to robi. Tylko mruga mi już, że mi się HP kończy.
Ej, słuchajcie, czekajcie, bo właśnie wpadłem na bardzo ciekawy element w tej grze. Tylko... No, świetnie. Hajs poszedł na dno. Dobra, nieważne. Bo tu jest taka łódka. A tą łódką to można było jakoś popłynąć, ale chyba nie tu. Chyba na tym poziomie już potem zedytowanym dodatkowym. Tak myślę. Dobra, jedziemy gonić tę łódź. Nie łódź, tylko amfibię. Get up. Ziu. Zium. Z następnymi będzie taki problem, że one będą miały opancerzenie. A żeby takie opancerzone rozwalić, to kompletnie nie pamiętam, co trzeba zrobić. Nie wiem, czy nie trzeba im jakoś konkretnie mocno przywalić. Ale zdaje mi się, że to może być nieco bardziej złożona rzecz do zrobienia niż walnięcie. Z tym, że teraz jest jeszcze jedna ważna rzecz. Brakuje nam mało pieniądzów. <laughs> To jest ta bardzo istotna rzecz. A dlaczego była taka długa chwila ciszy? Ano dlatego, że... Aha, no dobra, wystarczy mi przywalić. Dlatego, że się właśnie zastanawiałem, co z tym hajsem. Jak dużo go jeszcze. Nie będę się teraz na tym skupiał tak stricte, ale nie chciałbym potem musieć jeszcze raz tej planszy przechodzić, z tym, że... Ktoś to widział? Ktoś widział, ile tu tego schowane było? Ktoś to widział? Jak na zawołanie na to trafiłem. Może tu też będzie, patrzcie to. Siup. A no nie. Nie może być wszędzie, no niestety. A, chciał wjechać do wody, się rozwalił, bo te auta nie mogą pływać. Dawać mi go tu. Cyk, raz. O nie! Dawać go! Sium! Powinien wypadać hajs z przeciwników. Jakby wypadało tak z 5000 z przeciwnika, to by było kozacko. Bo wtedy bym się mógł elegancko wzbogacić na nich. Gdzie są kolejne te łodzie? Ja w ogóle zapominam ciągle o tym, że ja mam tutaj jakieś strzałki, które mi wskazują.
Tysiaczka jeszcze jakiegoś, dajcie jeszcze jakiegoś tysiaczka, no please. No weźcie, no nie bądźcie tacy, no. Mamy tyle tutaj. Gdzieś musi być jakiś tysiaczek, no. No dawać. No nie bądźcie tacy, no. O, jest łódź. Chodź tu. Boom. Mhm. Z tymi krzakami jest ten jeden mały problem, że wypada tylko po 200 na krzak, czyli to jest... Ja właśnie w ten sposób właśnie wyglądało moje zbieranie prawdziwego poszukiwacza przygód na tamtym poziomie. Ja po prostu jeździłem tak od krzaka do krzaka, wjeżdżałem na jednego, na drugiego, rozwalałem. O nie, o nie, to mi nie może tam uciec w tym momencie, wracaj tutaj pieniądze. No nie, no i wpadł, no super, cały tysiak mi wpadł na dno. No i co ja mam sobie teraz po 200 odzyskiwać, jak wypada po 200 z krzaka? No jestem tysiaka do tyłu, no. No nie wierzę w to. A tak było pięknie, no. Tu jest ten minus, że to wpada do tej rzeki i tyle, no i tyle sobie można. Aha, muszę się rozpędzić, żeby mu przywalić. No. Ja go może jeszcze nie będę rozwalał, bo może się jeszcze uda coś tu zrobić. No patrzcie, jak mało tego brakuje. No ja sobie nie daruję, nie ma takiej możliwości, bo za mało brakuje, żeby potem to powtarzać. To najwyżej wytnę, jak rozwalam to wszystko, bo... No niestety przegrałem, umierając kilka razy i tracąc kilka tysięcy i tak się to niestety skończyło, że będę musiał poza odcinkiem to zrobić raz jeszcze, żeby zebrać prawdziwego poszukiwacza, ale obstawiam, że ja to zrobię po prostu, jak już będziemy mieli mnożniki do pieniędzy, bo to nie ma najmniejszego sensu, naprawdę. Rozwalmy go po prostu. Nara. Bo to naprawdę jest bez sensu. Zabrakło mi jakichś 20 tysięcy i troszeczkę to jest irytujące, że robi się poziom, gdzie jest tych pieniędzy na mapie na styk, że jak ja zginąłem dwa razy, to już nie dam rady tego poziomu zrobić na 100%. Troszeczkę to jest głupota, no ale okej, no podwyższa poziom trudności gry, no. W każdym razie pościg się udał, rozwaliliśmy tam ich trochę i teraz jesteśmy tutaj.
No ale reszta w następnym odcinku, więc na razie i pa pa.